Siemaneczko wszystkim, ja jestem chycza11 i witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Call of Duty Modern Warfare 3. Teraz znowu jesteśmy w oddziale Task Force. Jesteśmy Jurijem. Mieliśmy już właśnie w czwartym odcinku bodajże, odcinku pod tytułem Persona non grata, właśnie wcielaliśmy się w tę postać. I teraz tutaj znowu mamy Soapa, który przeżył, a także Price. Misja pod tytułem Znowu to samo. Jesteśmy w Sierra Leone w Afryce. Oddział specjalny 141, Wyrzeczenie. No tutaj będziemy z murzynkami nawalać. Nie wychylajmy się, dobra. Jebmu, to było piękne, Soap. To było bardzo dobre. Poprzednia misja troszkę nam sprawiła problemów. Wcieliliśmy się w Charkowa, Andrija Charkowa, rosyjskiego agenta służb specjalnych Rosji, ochroniarza prezydenta Vorszewskiego, który został porwany. Dostał. Czad. Dobra. Został porwany oczywiście przez Makarowa, wracając do tego prezydenta. Ale dobra, teraz tutaj czas na inną misję. Troszkę skradankowa misja, co nie leży oczywiście w klimacie FPS-ów, takiego jak Call of Duty. Dobre. Okej, strzały po nogach, ale co tam? Padli. Wszyscy zginęli. Idziemy za Price'em.
There's too many of them.
No teraz nie strzelamy pod żadnym pozorem. Nie strzelamy, bo to by się zakończyło fatalnie.
Stupid lads.
No nie widzą nas. Dziwne. Oczywiście to są takie gęste krzaki, że nie widać nas.
All right, get ready. Move.
Ruszamy za Price'em.
Get off the road. Get down now.
Teraz już nas może nie widać.
Easy.
Przejechały murzynki. Nie możemy wstać. Cały czas jadą. Czekamy na komendę naszego kapitana Price'a,
All clear.
który wstaje. Teraz wbijamy do tej chaty.
Hold up.
Dużo ich. Takie bojówki miejscowe właśnie. I oni wszystko wykonują na polecenie Makarowa, tak mi się wydaje.
Two more on the bridge. We'll have to take them down. Wait for the truck to pass. Drop them. Move up.
Dobra. Trzeba ciała schować. Jaka czysta woda w tej rzece. Muchy latają wszędzie, zajebiście. No, wbijamy do jakiegoś większego miasta. Bambuslandii. Price pokaże nam tak, jak się to robi. Tak jest, jesteś geniuszem.
I see the factory. It's just up the road. Right. Soap and I will advance. Yuri, you're on overwatch. Get to a position on the roof and cover us.
Dobra, będziemy osłaniać ich. Eliminujemy ziomka. Uuu.
Hostiles approaching. 5 meters. Two more from the... Yes, take them down. From the... Moving up. Another patrol on the road. Take them out quick.
Ale widzieliście to!
Moving.
Ahaha, to było kapitalne.
Clear. Clear? This place is bloody empty.
To było fantastyczne.
Factory's a dead end. No sign of Makarov.
He must have moved to the militia's headquarters at the
Triple kill, triple kill, kuźwa.
Heads up, we got company. We're compromised.
Switch to your AK.
Teraz spadamy.
Yuri, run!
Ej, nie, dobra, gdzie? Aha. Okej. Gdzie oni są? Fuck you! To nie było dobre. Zaraz mi tu jakiś murzyn wyskoczył, oni są wariatami. Wal się, skurwysynu. Oh shit. To żeśmy się wpakowali. Jest Soap. Yuri, naprzód, ale jak ja mam iść naprzód? Ja jestem w euforii po tym triple killu. Kuźwa. No to było genialne zagranie. Ta gra mnie zachwyca. Grenade! Grenade! Shit! Grenade! Fuck. Murzyny, wszędzie murzyny. Stado dzikich murzynów, które nas atakuje, ostrzeliwuje. Shit! Ja się tak nie bawię. Ja pierniczę. A tu? Wy nas zachodzicie z dwóch stron. Dziwki. Ej, w swojego. Przepraszam. Wybaczysz mi, nie? Murzyn. Ej, oni są zarąbiści. Kuźwa mać. Nie widziałem już typa, tam był na dachu. Dobra. Zdarza się. Ale za tego triple killa mogą mi darować. Sami się dali wykryć. Jazda. Gdzie jest Price?
Jest Price, dobra. Okej. Jesteś ranny, schowaj się, żeby mi tutaj nikt nie wyskoczył. Je, wy tu macie telewizory. Kuźwa. Na hardcora, na wariata. A nuż się uda. Soap sobie poradził chyba. Tam jest kolejny. Bambo. Tam jest jeszcze jeden. Zdychaj. Uuu. Oni nas zaskakują z 8 stron. To jest niemożne. To jest niemożne. Nie można tak robić. Dlaczego oni tak robią? Shit! Sektor clear, czekałem na to. Bo się zrobiło gorąco, bardzo gorąco. Teraz po drabince.
Think they know we're here? All that matters is Makarov's cargo. Keep moving.
Tutaj też będzie troszkę hardkoru. No właśnie. Jestem na granicy wyczerpania, nie wychylam się. Ja pierniczę! Przeczekajmy to znowu. Tak, mają CKM-a, nie ma się co dziwić. Nie umiem gnoja spokojnie namierzyć. Nareszcie, dobra.
Yuri, man the 50 cal and lay down.
Bierzemy go.
Put fire on the technical.
Bierz to! Jazda!
Enemy rooftop, right.
Ale macie zajebistego CKM-a. Domowa produkcja. Front, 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 front. I jedziemy, i jedziemy. Ale jaki front? Ja tego nie ogarnę, to ja nie można.
Going, take it out!
Ich jest za dużo, przecież się nie rozdwoję. A no, nawet roztroję.
Mortar fire inbound!
Jeb. Moździerz. To żeśmy sobie postrzelali. Teraz trzeba będzie załatwić moździerze. O, shit.
Don't stop moving or they'll dial in on us.
Cała wieś na nas idzie.
Mortar incoming!
Cała wieś. Murzyńska wieś. Ja idę za Soapem. Ale dostał szlaga.
Keep moving!
Parkour. Le parkour.
Incoming left!
Shit.
Yeah! Yuri, I see you. Just keep moving. They're firing mortars from that tower! Yuri, slot the bastards!
To jest dobre, to jest dobre. Zapis gry, tyle dobrze.
They're down. Okay, we've got a large group of militias heading our way. Then let's give them a proper welcome. Yuri, man the mortar on the roof.
Szybko. Zajmijmy się moździerzem.
Start putting shells down range. Use the mortar and hose those bastards down.
Dobrze.
Technicals and a bunch of troops. Light them up. All targets in the village are hostile. If it moves, put a mortar shell in.
Podjechał kolejny.
Keep firing a mortar!
Ta. Jeszcze jeden. Szybko. No, dobra.
That's good for now. Let's move. We need to hit the church. We're running out of time.
Trzeba stąd spadać. Do kościoła jakiegoś. To za chwilę będzie koniec misji. Kanał. Soap to naprawi. Tak jest. Będziemy szli pięknym, zajebistym, czyściuteńkim kanałem.
Nikolai approaching the church now. Sure the church Chicago will be there.
It's the only area they could have moved it to. If not there, then it's already on its way to Europe.
Let's hope he's right.
Oczywiście spokoju nie ma. Znowu nas atakują.
Przekupili ich za paczkę fajek, za wódkę. Nie wiem, za co tam jeszcze mogli ich przekupić. Ten cały Makarow, że murzynki są po jego stronie. Bezbronne osoby. Ale widać, że wpajają im ciemnotę. Ciemnotę, która jest dla nich zgubna. A dla nich oczywiście jest świętą życiową racją i mądrością. Może żarcie im daje? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Grenade! Grenade! Price zawsze w oryginalny sposób ostrzega nas. Bójcie się, chamy. Grenade! Kolejny już. Dawaj na waleta. Za Price'em. Ulala. Siedzą w oknach. Nareszcie dostał? A teraz tutaj. Fuck. Tu już jesteśmy na granicy wyczerpania. Granat? Nie? Słyszałem gdzieś granat. Tyle bezbronnych ofiar, które się na nas rzucają. Tyle. We trzech załatwiamy całą wioskę. Czad. Dla mnie bomba. Hehe.
Area clear. Soap, get the door.
Dobra. Z buta. Nie, z bara. Elegancko. Pokazałeś, że jesteś normalnie koksem. Jest kościół.
There's a church. Nice! There's the boat! They're moving the cargo! We're out of time! Get to that church now!
Uwielbiam tę broń, bo jest zarąbisty celownik tutaj. Laserowy.
Yuri, keep moving!
Push forward to the church.
Znalazłem sobie fajne miejsce.
Yuri, push forward.
Uuu.
Push forward to the church.
Shit.
Yuri, push forward.
No naprzód, naprzód, czekajcie. Bo padnę. Żeby w kościele się strzelać w takim miejscu. Was chyba porybcyło.
Church is clear. Stack up on the door.
Jak czysty? Co ty dupczysz? Co ty chrzanisz w ogóle? Aha, ja rozpoczynam szturm. Ja. Bezbronny psiak. Oj, super. Cel osiągnięty, ale nasz ładunek odleciał i to będzie chyba koniec misji. Tak więc dziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się. Na razie.
What about Makarov?